A wiesz, Michalscy niby tacy biedni, a na wkład własny mieli do kredytu. A my?
Nie przejmuj się, jeszcze chwila i bez wkładu kredyt dostaniemy. Nazywam się GrzegorzMroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. Informacje zawarte w tym filmie pochodzą z ustawy o gwarantowanym kredycie mieszkaniowym. Link do ustawy znajdziesz tutaj w opisie filmu. Jest tam też kilka innych przydatnych linków, do których Cię zapraszam. Natomiast z filmu dowiesz się, co taka gwarancja Ci daje, jakie są wymogi skorzystania z takiej gwarancji, a także na koniec filmu powiem Ci o kilku smaczkach, czyli jak najwięcej z tej ustawy wyciągnąć, żebyś oczywiście miał, miał jak największe z tego typu ustawy korzyści. Więc ogólnie jeśli chodzi o ustawę, to jest to pomoc państwa, polega na daniu tak zwanej gwarancji, żeby nie trzeba było mieć wkładu własnego przy zakupie właśnie mie- mieszkania czy też domu. Będę to mówił na zasadzie pytań i odpowiedzi, żeby było tutaj łatwiej wszystko zrozumieć. Więc pierwsze pytanie. Czy otrzymam jakieś pieniądze na wkład własny? I tutaj odpowiedź brzmi, że teoretycznie nie, ponieważ jest to na zasadzie gwarancji, a nie tak jak wcześniej było na przykład przy mieszkaniu dla młodych, że były jakieś pieniądze właśnie na wkład własny. Natomiast powiedziałem, że teoretycznie, dlatego że jeśli podczas spłaty nie będziesz mieć innych nieruchomości i urodzi Ci się drugie dzie- dziecko, to wtedy dostaniesz jakby dwadzieścia tysięcy złotych, czy też dosta- do-, dostaniecie taką kwotę, przy czym nie pójdzie to dla Was na konto, a na spłatę Waszego czy Twojego kredytu hipotecznego, pomniejszając właśnie o taką kwotę. Jeśli natomiast urodzi się Tobie czy Wam trzecie lub kolejne dziecko, to ta kwota już nie będzie dwadzieścia, a sześćdziesiąt tysięcy złotych i również pójdzie to na nadpłatę. Natomiast trzeba uważać, ponieważ jeśli otrzymasz czy otrzymacie takie pieniądze, to do pięciu lat nie możecie tej nieruchomości sprze-, sprzedać, nie możecie też tej nieruchomości do pięciu lat wynajmować. Jeśli to, to zrobicie, to wtedy musicie zwrócić proporcjonalną kwotę, czyli jeżeli na przykład po dwóch i pół roku taką nieruchomość sprzedacie, no to dwa i pół roku to jest połowa z pięciu lat, więc połowę tej kwoty wtedy należy oddać. Kolejne pytanie. Czy każdy może skorzystać z gwarancji? I tutaj znowu odpowiedź brzmi nie, z tego względu, że są ograniczenia. Jakie to są ograniczenia? Nie możesz mieć innej nieruchomości, czy też nie możecie mieć domu, mieszkania i tak dalej. Są oczywiście tutaj pewne wyjątki. Jeśli posiadasz, czy też posiadacie dwójkę dzieci, to możecie taką nieruchomość posiadać, ale nie może ona być większa niż pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Jeśli posiadacie trójkę dzieci, to to wzrasta do maksymalnie siedemdziesięciu pięciu metrów kwadratowych, przy czwórce dzieci maksymalnie dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, natomiast jeśli posiadasz czy posiadacie pięć lub więcej dzieci, no to tutaj już tego ograniczenia nie ma, czyli możecie mieć jedną nieruchomość z dowolnym metrażem.
Kolejnym właśnie ograniczeniem jest cena za metr kwadratowy. I tu są, tu są różnego rodzaju stawki, inne są dla rynku pierwotnego, inne są dla rynku wtórnego. Te stawki będą się, się zmieniać, ponieważ one zależą tam właśnie od pewnych parametrów. Moim osobiście zdaniem łatwiej będzie nabyć nieruchomość z rynku pierwotnego niż z rynku wtórnego, ponieważ ta stawka dla rynku pierwotnego jest po prostu wyższa, więc więcej nieruchomości będzie się klasyfikowało do, do tego właśnie tutaj celu. Jeśli będziesz korzystać z naszych usług, to my dokładnie powiemy Ci, w jakim województwie, jakie te stawki dokładnie tutaj są, bo tak jak wspomniałem, będzie się to zmieniało. Kolejne obostrzenie jest takie, że gwarancja może wynosić od dziesięciu, raczej musi wynosić od dziesięciu do dwudziestu procent ceny zakupu. Oznacza to, że nie możesz mieć zbyt dużego tutaj wkładu własnego. Jeśli będziesz mieć, no to wtedy z takiej gwarancji nie możesz skorzystać. Jeśli będziesz mieć więcej niż dziesięć procent wkładu własnego, no to oczywiście wtedy nie będzie można z takiej gwarancji skorzystać, no ale wtedy są już inne oferty standardowego kredytu hipotecznego, więc taka gwarancja nie będzie potrzebna. Następne to jakie jest ograniczenie, to to, że kredyt hipoteczny musi być wzięty na minimum piętnaście lat. Następne ograniczenie, że możesz tylko raz, czy możecie skorzystać z tego typu gwarancji, a także, że zakupiona nieruchomość nie będzie do celów działalności gospodarczej. Bardzo ważne też ograniczenie, którego nie ma w ustawie, natomiast występuje, to jest to, że oczywiście na taki kredyt również musisz, czy musicie posiadać zdolność kredytową. Kolejne pytanie. Co mogę kupić używając kredytu hipotecznego właśnie z taką gwarancją? Więc możesz kupić mieszkanie i ważna rzecz, w tym możesz też wziąć kredyt na wykończenie tego mieszkania. Wcześniej tego nie było przy mieszkaniu dla młodych, trzeba było osobno starać się właśnie o kredyt. Tutaj może być. Możesz kupić dom, działkę oraz działkę budowlaną. Następne pytanie. Gdzie technicznie złożyć wniosek, żeby starać się właśnie o taki kredyt z taką gwarancją? Więc możesz to zrobić w każdym banku, który do takiego programu przystąpił. Możesz złożyć taki wniosek również u nas, u każdego innego dowolnego pośrednika. Jeśli zrobisz to u nas, do, do czego oczywiście serdecznie Cię zapraszamy, to wybierzemy dla Ciebie ofertę najtańszego banku, najtańszego kredytu hipotecznego. Dodatkowo nam nic nie, nie zapłacisz, ponieważ nasze wynagrodzenie bierze się stąd, że wynagradza nas bank, a bank nie dokłada Tobie dodatkowego wynagrodzenia, tylko bierze to stąd, że jak obsługujemy Cię my, czy też inny pośrednik, to nie ma kosztów związanych z oddziałem banku, więc to, co normalnie szłoby na oddział, to wtedy idzie do nas, czy do innego pośrednika, a jeśli powiesz właśnie nam, że jesteś klientem z polecenia albo z YouTube'a, to postaramy się tak, aby ten kredyt był dla Ciebie jeszcze tańszy niż bezpośrednio w banku, więc nic nam nie zapłacisz, a kredyt będzie tańszy niż w banku. Zatem zapraszamy do współpracy. Zapraszamy również do subskrypcji tego kanału, aby właśnie nic Cię nie ominęło, każdy kolejny film, żebyś właśnie miał jak najtańszy kredyt hipoteczny dla Ciebie. Więc piąte pytanie. No a co ze singlami i tak zwanymi związkami nieformalnymi? Ponieważ w małżeństwie bez problemu taki kredyt można otrzymać. Jeśli chodzi o singli, to jak najbardziej też ta ustawa to obejmuje. Natomiast jeśli chodzi o związki nieformalne, to tutaj bez problemu można taki kredyt otrzymać, jeśli macie wspólnie albo jedno przynajmniej z Was ma jakieś dziecko. Wtedy tak. Natomiast jeśli dziecka nie macie, to ustawa jakby tutaj to precyzuje w taki sposób, że jakby każdy z Was musi oddzielnie, osobno o taki kredyt się starać, więc pytanie, jak to będzie, czy też oddzielnie musicie kup-, kupić wtedy taką nieruchomość, że tylko może być na jedną osobę, że kredyt tylko na jedną osobę. O tym się, się, się dowiemy tutaj w trakcie. Jak najbardziej swoich klientów będziemy informować. No jeśli będzie oddzielnie dana osoba musiała przystąpić jeden z Was do takiego kredytu, no to pytanie wtedy, co ze zdolnością kredytową. Jakie natomiast jest rozwiązanie, gdyby się ok-, okazało, że wtedy jak, jak dziecka nie macie, jesteście związkiem nieformalnym, no to jakie jest tutaj wyjście? No wyjście jest takie, że możecie wziąć w cudzysłowie szybki ślub cywilny oraz rozdzielność majątkową. No ślub cywilny nie wymaga dużej ilości formalności, a rozdzielność majątkowa spowoduje, że macie i tak oddzielne finanse, więc w sumie dla Was jest to praktycznie to, to samo, co taki związek nieformalny. Następne pytanie. Czy jest jakiś limit powierzchni kupowanego mieszkania, czy też domu, który mogę sobie właśnie w ten sposób kupić? I tu odpowiedź brzmi nie, natomiast jest górna kwota ograniczenia gwarancji do stu tysięcy złotych. Więc jeżeli kupisz, czy kupicie na przykład mieszkanie, które będzie kosztowało milion dwieście tysięcy złotych i nie będziecie mieć w ogóle żadnego, żadnej gwarancji, a bank będzie wymagał dziesięć procent, a dziesięć procent z miliona dwustu tysięcy to jest sto dwadzieścia tysięcy złotych, no to wtedy gwarancja tego nie obejmie. Więc można powiedzieć, że do miliona złotych zakupy, zakupem do nieruchomości spokojnie nie, to nie powinno być żadnego problemu. Te banki, które wymagają minimum dwadzieścia procent wkładu własnego, a nie będziecie mieć żadnego wkładu, no to wtedy to wyjdzie, że maksymalnie do pięciuset tysięcy złotych wartości tutaj nieruchomości. Następne pytanie. Kiedy właśnie ta ustawa wchodzi w życie? No ustawa wchodzi w życie dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i będzie trwała do końca dwa tysiące trzydziestego roku. Następne pytanie, czy wiek kredytobiorcy ma jakieś znaczenie? I tutaj odpowiedź brzmi nie, w dowolnym wieku można się starać o takie dofinansowanie, ja, o, przepraszam, taką gwarancję i raczej to jest zupełnie coś innego niż to, co było wcześniej, bo były ograniczenia przy mieszkaniu dla młodych, natomiast są ograniczenia z tego tytułu, że banki udzielają kredytu do maksymalnie jakiegoś wieku. Są banki, gdzie jest to sześćdziesiąt siedem lat, jest bank, który jest na przykład siedemdziesiąt lat, siedemdziesiąt pięć, czasami są banki, co i do osiemdziesiątego roku życia. Więc jeśli na to na przykład masz sześćdziesiąt dwa lata i wybierzesz bank, który udziela takiego kredytu do siedemdziesiątego piątego roku życia, no to możesz wziąć maksymalnie na trzynaście, czyli w takiej sytuacji takiego, z takiego kredytu nie skorzystasz. Natomiast jak masz mniej niż tam powiedzmy pięćdziesiąt pięć lat, to bez problemu możesz tutaj taki kredyt wziąć, nawet w troszkę starszym wieku też, tylko wtedy już nam ogranicza się ilość banków, z których możemy z tego tytułu programu skorzystać. Następne pytanie, czy wszystkie banki będą brały udział właśnie z tego typu kredytu, kredyt to hipoteczny program bez wkładu własnego? I tutaj odpowiedź są trzy opcje. Są takie banki, które na dzień dzisiejszy powiedziały, że nie, definitywnie nie, na pewno nie będą z tego tytułu, z tego programu ko- korzystać. Są takie banki, które na pewno powiedziały, że tak, i są banki, które jeszcze się zastanawiają. Na dzień dzisiejszy jest troszkę to najwięcej tych banków, które się zastanawiają. Oczywiście z biegiem czasu pewnie będzie się to zmieniało. Jeśli zgłosisz się do nas, poinformujemy Cię, które to są banki, jakie to są oferty, żeby właśnie wybrać dla Ciebie jak najkorzystniejszą ofertę Twojego kredytu hipotecznego.
Kolejne pytanie, że chcesz zmienić mieszkanie na, yy, na większe, na dom większe to, yy, mieszkanie, w jaki sposób, jak, jak to zrobić? I teraz jeśli będziesz mieć sytuację pod tytułem, że najpierw chcesz zakupić to drugie mieszkanie, a później sprzedać to, w którym mieszkasz czy, czy mieszkacie, to tutaj może być problem z, z metrażem, bo tak jak wspomniałem, nie można mieć innej do nieruchomości, no chyba że posiada się piątkę lub więcej dzieci, natomiast jeśli posiadacie dwoje, troje lub czworo dzieci, to jest ograniczenie co do metrażu. Więc może się okazać, że najpierw będzie trzeba było właśnie sprzedać tamto mieszkanie i wtedy będzie można nabyć nową nieruchomość, jeśli metraż będzie, powiedzmy, niedostosowany do ilości dzieci, które posiadasz czy też posiadacie. Nie możesz też zrobić darowizny tej nieruchomości do tak zwanej pierwszej lub drugiej grupy podatkowej, czyli mama, tata, brat, yy, siostra, ponieważ wtedy będzie trzeba było odczekać aż pięć lat, żeby można było kupić taką nieruchomość właśnie z tą gwarancją. Następne pytanie. Masz już kredyt hipoteczny i czy możesz ten obecny kredyt zamienić na inny, ponieważ na przykład spodziewacie się drugiego lub kolejnego dziecka i chcielibyście w ten sposób, żeby bank, bank zmniejszył Wam tutaj do, bank zmniejszył Wam kredyt, ponieważ dostaniecie właśnie do, dofinansowanie. I tu wyraźnie ustawa mówi, że nie, nie można czegoś takiego zrobić. Następne pytanie, czy taki kredyt hipoteczny ogólnie będzie droższy od tak zwanego standardowego, zwykłego kredytu hipotecznego? I tu odpowiedź brzmi, że tak, z tego względu, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny liczy sobie jeden procent od kwoty gwarancji. Jak to liczymy? Załóżmy, że kupujesz czy kupujecie mieszkanie za trzysta tysięcy złotych, macie dziesięć procent gwarancji, czyli trzydzieści tysięcy złotych, to od tych trzydziestu tysięcy liczy się jeden procent, więc będzie to kwota trzysta złotych. Więc jak widzisz, nie jest to duża kwota, natomiast na pytanie, czy jest droższy, no to jest o te kilkaset złotych właśnie tej prowizji dla, dla B G K. I kolejna rzecz, czy też bank, w którym bierzesz kredyt, będzie miał gorszą ofertę niż przy standardowym kredycie hipotecznym. I tutaj na dzień dzisiejszy jeszcze tego nie wiadomo, natomiast kierując się tym, co wcześniej było przy mieszkaniu dla młodych, część banków oczywiście miało droższą ofertę, a część miało taką, taką samą. Więc co znowu należy zrobić? Porównać wszystko to, co jest na rynku i wybrać dla siebie najkorzystniejsze wyjście. I my oczywiście jak najchętniej w tym Ci pomożemy, jeśli skorzystasz oczywiście tutaj z naszych usług. Następne pytanie, że masz jakieś tutaj właśnie pytanie z-, związane z tym, z tą, z tą gwarancją i nigdzie nie możesz znaleźć odpowiedzi. Co wtedy? No należy się wtedy zgłosić do Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Link znajdziesz w opisie z kontaktami, wtedy należy im zadać pytanie. Również możesz zadać pytanie pod tym filmem, jeżeli oczywiście będę znał odpowiedź, jak najbardziej Ci takiej odpowiedzi udzielę i pomogę. I na koniec, tak jak powiedziałem, pewnego rodzaju smaczki. Więc pierwsza rzecz, masz inną nieruchomość i nie możesz po prostu jej sprze-, sprzedać, natomiast ponieważ w niej mieszkasz i tak dalej i nie bardzo chcesz to zrobić, natomiast chcesz oczywiście skorzystać z pro-, z programu. Co należy w tym momencie zrobić? Oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, darować rodzicom tej nieruchomości nie można, natomiast można rodzicom tą nieruchomość sprzedać za symboliczne tysiąc złotych. Ja wiem, że to wygląda dziwnie, że mieszkanie na przykład za trzysta tysięcy złotych sprzedajemy za tysiąc złotych, natomiast technicznie i prawnie możemy to zrobić. Należy tylko pamię-, pamiętać o tym, żeby ci rodzice po prostu ten tysiąc złotych ci zapłacili najlepiej na konto, żebyś oczywiście miał dowód. Natomiast jest jeszcze podatek od sprzedaży nieruchomości i wtedy ten podatek, te dwa procent należy umieścić od właściwej ceny nieruchomości, czyli jeżeli sprzeda-, taka nieruchomość jest warta trzysta tysięcy złotych, to dwa procent od tego, no to sześć tysięcy złotych takiego podatku, no i koszty notariusza i tak dalej można zrobić. Więc pytanie, czy ci się to opłaca, czy nie. Jeśli spodziewacie się drugiego lub trzeciego dziecka, to jak najbardziej tak, bo dostaniecie dużo więcej z, do, z dofinansowania, niż Was to wszystko w ten sposób wykosztuje. I drugi smaczek jest taki, że właśnie spodziewacie się drugiego lub kolejnego dziecka, wtedy najlepiej taką nieruchomość kupić jeszcze przed urodzeniem, no bo wiadomo, że to jest tak, że najpierw się jest w ciąży, potem jest to dziecko, więc pewne rzeczy można zaplanować i wtedy dostaniecie dw-, dwadzieścia tysięcy przy drugim dziecku, a sześćdziesiąt tysięcy przy trzecim lub kolejnym takiego dofinansowania, więc w tej sytuacji będzie warto to zrobić. Oczywiście tych smaczków jest w-, więcej, my tych smaczków więcej znamy, pewnie z biegiem czasu jeszcze więcej tych smaczków się oczywiście pojawi, dlatego zapraszamy do współpracy, ponieważ wtedy będziemy Cię dokładnie informować, co zrobić, żeby jak najwięcej właśnie z tej ustawy wyciągnąć dla Ciebie. A tym samym dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko Trafnie Inwestuj.